Siemaneczko, z tej strony wasza Aria. Dzisiaj yy, będziemy sobie grać w Brookhaven i poodkrywamy kilka ciekawych sekretów. Pierwszy sekret to będzie yy, taki, <laughs> no oczywiście chyba każdy go zna, yy, żeby okraść safe. To pokażę wam, gdzie jest, gdzie jest ta karta cała. To spełnimy sobie deskę. Wow, <laughs> nie chcę tu siadać. Okej, jedziemy. Jesteśmy już w banku. Tak. Tutaj mamy kartę. Tutaj mamy kartę. I tą kartę trzeba wziąć. Idę na górę. Wdzieram się tutaj. No i biorę sobie oczywiście bombę. <laughs> Potrzebna jest. I biorę tą walizkę i uciekam. Bo zaraz może jakaś policja przyjechać lub coś. <laughs> Uciekam! Następny secret to jeszcze chyba dwa mi zostały do odkrycia. Jeszcze tylko dwa do odkrycia. Łe. Ale dobra, tam jadę. A nie, jeszcze tylko trzy sekrety. W policji. Jak ktoś jest początkujący, to jak ktoś kogoś wsadzi do więzienia, yy, proszę bardzo. Tutaj mamy wentylację. I jo. Aj, <laughs> aj, nie udało mi się. I proszę bardzo. Tutaj. No ciągle spadam. Co to ma być? Dobra, spróbuję jeszcze raz. A, bo ja na samej... O, i tutaj są wenty. I wentami się... No nie, tutaj, nie, nie, bo tutaj <laughs> dojdziecie do następnego więzienia. I o tutaj o się wychodzi. O, i to był właśnie jeden z secretów. Teraz lecimy. Nie chodzi mi o środek szpitala, tylko chodzi mi o właśnie tutaj. Chyba każdy wie, że tutaj się da oskoczyć. No i to jest następny secret. O.
Takie pomieszczonko tutaj jest. I zobaczmy, czy tutaj jest nadal strzykawka. Tu, tutaj kiedyś leżała strzykawka i można ją było normalnie wziąć. Następnym secretem jest to. Mm, <laughs> usunę sobie kilka rzeczy z ekwipunku, albo w ogóle wszystkie usunę, bo już z bankiem pokazałam. Mm, widzimy tutaj siekierę. No i bo ja nie widzę. Chyba że się miecz da przechować. Bo jak coś, to to będzie kolejny secret. Nie, widzę, że się nie da. To właśnie będzie secret z tym. Bierzemy sobie pudełko takie o, z ekwipunku. Wciskamy sobie tutaj i jak widzimy, mamy tutaj takie coś. Właśnie zrespiamy to sobie koło siebie i patrzcie, to się da wziąć. To się da wziąć, jo, jak mieczem. To jest właśnie jeden z tych secretów, które chciałam sobie sprawdzić. To chyba będzie przedostatni secret. Tak, to będzie przedostatni secret. Bo jednak cztery. Chyba wiecie, że do tego grobu się da wejść. Ajajaj. Nie chcemy tego. Słyszycie? Pukamy sobie w trumnę. <laughs> O, słyszycie te odgłosy? Ja stąd wychodzę. I don't. Dobra, tepamy się teraz. Jak ktoś nie wie, to tepamy się właśnie o, tutaj. Tutaj można sobie zrobić domek. Żeby było szybciej, to weźmy sobie deskę. Jestem w tym domku. Jest sekret. Idziemy właśnie to zbadać. No i tak. Cyk, cyk. O. I tutaj jest taka właśnie piwnica. I tutaj jest lalka. No i właśnie to jest jeden z tych sekretów, że tu jest właśnie taki ten. To da się, tutaj się da zgasić. No i to, to chyba tyle sekretów. O, i tutaj się da przejść.
<coughs> Mam kaszel. Da się rozpalić ognisko? O, dobra, da się, jej. Jej, da się rozpalić ognisko, ale fajnie. Ale fajnie, da się rozpalić ognisko. Nie wiedziałam nawet o tym. Na sam koniec przerobimy sobie awatara. I pokażemy się ludziom. Na takiego brzydkiego. <laughs> Czarna skóra. To jest moje zadanie. O, to jest moje zadanie. Wyjść tak na miasto. Cała czarna. Nawet w włosach sobie wpiszemy black. Zobaczymy, czy coś działa. Mamy czarne włosy. Też wpiszemy, wpiszemy sobie jeszcze raz face. Bo ja bym chciała zobaczyć, czy tu na pewno tutaj jest. Nie jestem pewna, czy akurat face to będzie, ale zawsze można zobaczyć. Jest! O to mi właśnie chodziło. I teraz mam takie o na głowie. Takie jakby dodatkowe włosy. No i tak, wpisujemy sobie black w ubraniach oczywiście. Black. Zakładamy sobie to. To. E, dlaczego mi się to nie wpisało? Nie, mam, nie mam Robuxów, nie mam skina za Robuxy, bo mi się nie, bo nie chcę kupować po prostu. Dobra. Jeszcze może sobie ten twarz zmieńmy. Tutaj będzie na czerwono. O, właśnie, o tak. Zęby takie, wow. Dobra, to nie. O tak, jest fajnie w sumie. Takie jakby zęby tego jakiegoś monstera. Czy to będzie fajniejsze? Nie, chyba to. Tak, to jest fajniejsze. Resetujemy się. Przynajmniej mnie nie wygło. I właśnie wyjmujemy siekierę. Wyjmujemy siekierę. I idziemy na miasto. Idziemy właśnie tak na miasto. Zabijać ludzi. Idziemy na miasto zabijać ludzi.
<laughs> Wiem, że ja i tak jej nic nie robię. Mama, to, bo ja nienawidzę tej twarzy. <laughs> Nie, ucieka jak tchórz. Pójdę sobie może tutaj. Będzie tu ktoś? Halo, halo. Jest ktoś? <laughs> Halo, halo. <laughs> To już w sumie jest trochę beznadziejne, bo jestem taka dziwna. Zmieniamy sobie awatarkę. Cały mój, <laughs> cały mój awatar sobie zmienimy. Ale śliczna. Wow, ale piękna, no. No, bardzo ładna. Rogi. Są moje rogi. Zniknęły. Co to ma znaczyć? Halo. Moje ulubione rogi mi zniknęły przed twarzą. Jakaś kupa. O, tak. Takie rogi myślę, że mogą być. Po prostu sobie jeszcze zmienimy noga. Bierzemy sobie prawa noga. Będzie wpisany Angel. No. An, Angel. I An, Angel. Angel. I zakładamy sobie też to. Szukam, jakie chcecie ubrania sobie jak Angel. Piszecie sobie Angel, jak chcecie. Ja wpisuję sobie w zawiasach też Angel. A, N, G, L. Cyk. Myk. I też tutaj tak ogólnie. To tutaj, o, wpisujemy sobie Angel Face, czyli A, N, G, E, L, F, A, C, E.
I tutaj mamy o takie słodkie buźki. Ja sobie akurat na dzisiaj to założę. No i jeszcze w, pleca- w, w takim tym plecaku trzeba, trzeba będzie wpisać Angel, żeby skrzydła sobie znaleźć. A, jeszcze w kapeluszu, żeby aureola i tak dalej. Zakładamy sobie aureolkę. Co tu się dzieje? O matko, nie, nie. Jeszcze. Tylko później jak sobie kupię jeszcze w pełni. To sobie założę. Nie, bez pełni sobie. Tak wyglądam. No i co? Wychodzimy sobie z gry. No i co? Kończymy na dzisiaj. Kończymy. No i co? Do następnego razu. Bye.